14 lipca w Bytowie odbędą się Mistrzostwa Polski w dyscyplinie Freestyle Football. Serdecznie zachęcamy do uczestnictwa w tej imprezie.
Kto by chciał spróbować? Po tych rewolucjach poprosimy. Gdzie są brawa? Triki, ewolucje.
Łukasz, czy możesz nam powiedzieć, co to znaczy freestyle football?
Freestyle football jest to stosunkowo młody sport, powstały w latach 90. Polega on na wykonywaniu trików za pomocą piłki nożnej numer rozmiar 5, wykonywaniu różnych akrobacji, żeby piłka nie spadła, jeżeli spadnie, żeby to było celowe. Jest to dosyć efektowna dyscyplina sportowa.
A jak długo uprawiasz ten sport?
Ja sam trenuję od 6,5 roku. Niektórzy gracze trenują nawet od 10 lat, a więc ten sport jest już, można powiedzieć, ma już dobre, mocno rozwinięte korzenie w Polsce, ale ja jestem stosunkowo młodym graczem, więc nie mogę powiedzieć, że trenuję dosyć długo.
A kiedy będziemy mogli Cię zobaczyć w Bytowie z całą grupą?
Z całą grupą, to znaczy z całą szesnastką najlepszych graczy w Polsce. Zobaczyć mnie będzie można i nas wszystkich graczy 14 lipca w Bytowie. Będzie to Puchar Mistrzów Bytowski. Bardzo, bardzo zapraszam i będzie naprawdę co oglądać.
A więc, drodzy Państwo, pamiętajmy, 14 lipiec, Dni Bytowa, będzie się działo.
Sobota, 14 lipca, Puchar Mistrzów, zapraszam.
To wszystko dzisiaj specjalnie dla Was, moi drodzy, z okazji Waszego święta. A więc z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka.
Mam nadzieję, że będą następcy tych ewolucji sportowych wśród dzieci i młodzieży. Wielkie, wielkie brawa dla pana Sławka. Czy ktoś by chciał spróbować chociaż jedną ewolucję? Zapraszamy.